Witam serdecznie. Dziś mam przyjemność zaprezentować Państwu nasz wyjątkowy jednoosiowy rozrzutnik obornika N sto pięćdziesiąt S przez cztery Dragon o ładowności osiem ton. Ta maszyna to prawdziwy lider w swojej klasie. Zacznijmy od jej dużych, wzmocnionych kół o podwyższonej nośności, które zapewniają nie tylko doskonałą stabilność, ale również świetną trakcję, nawet w dra-, najtrudniejszych warunkach polowych, takich jak błoto czy nierówności terenu. Co więcej, dzięki tym kołom gleba jest mniej ugniatana, co pozytywnie wpływa na jej strukturę. Rozrzutnik ten wyposażony jest w obniżoną skrzynię ładunkową, co znacząco ułatwia załadunek. Teraz załadunek materiału małym ciągnikiem czy ładowarką przegubową staje się szybki i efektywny, a nisko położony środek ciężkości gwarantuje stabilność mas-, maszyny na każdej nawierzchni, co jest kluczowe przy pełnym obciążeniu. W tym modelu znajduje się pionowy dwubębnowy adapter z wytrzymałymi nożami Hardox, który doskonale rozrzuca obornik, wapno, kompost i inne materiały. Rozrzutnik Dragon posiada amortyzowany dyszel z resorem wzdłużnym, który zapewnia płynniejszą jazdę i komfort pracy na nierównych terenach. Wysokość zaczepu oraz samego dyszla można łatwo regulować, co sprawia, że dostosowanie maszyny do różnych ciągników jest szybkie i proste. Konstrukcja rozrzutnika opiera się na solidnej ramie z ceownika hutniczego sto sześćdziesiąt milimetrów, co gwarantuje jego wyjątkową wytrzymałość i odporność na trudne warunki polowe. A co z przenośnikiem podłogowym? To solidny element z dwoma łańcuchami górniczymi o ogniwach grubości czternaście milimetrów, połączonymi wymienną listwą z ceownika C sześćdziesiąt pięć. Regulacja prędkości przenośnika odbywa się za pomocą pokrętła na zaworze przepływu oleju, co umożliwia precyzyjne dostosowanie tempa pracy do aktualnych warunków. Dla większej wygody opcjonalnie dostępny jest elektronicznie sterowany regulator przepływu obsługiwany z kabiny ciągnika. Seria Dragon wyposażona w hydraulikę wykonaną z rur stalowych ocynkowanych galwanicznie oraz elastycznych przewodów. Rurki są wytwarzane metodą Walform, która zapewnia doskonałą jakość oraz wysoką odporność na uszkodzenia. Ta nowoczesna technologia formowania końców rur metodą Walform jest obecnie uznawana za najlepszy sposób zapobiegania wyciekom i stosuje ją niewielu producentów, co czyni naszą firmę wyjątkową na rynku.
Co więcej, centralne smarowanie górnych łożysk adaptera ułatwia konserwację, a osłony tylnych lamp chronią je przed zabrudzeniem, co zwiększa bezpieczeństwo na drodze. Na koniec hydraulicznie unoszona tylna ściana z dzielnikiem strumienia, obłożona gumowym pasem, umożliwia precyzyjny rozładunek, co poprawia efektywność pracy w różnych warunkach. Jeśli szukacie rozrzutnika, który łączy nowoczesną technologię z niezawodnością, to N sto pięćdziesiąt S przez cztery Dragon to idealny wybór. Dziękuję za uwagę.